Publikacja niemiecka pod tytułem Orte des Grauens pod redakcją Bernda Martina. Ona się ukazała no już dobre dziesięć lat temu w Fryburgu Bryzgowskim. I koncepcja, założenie tej publikacji było takie, by przedstawić wszystkie te miejscowości, które w trakcie drugiej wojny światowej stały się takimi symbolami męczeństwa w poszczególnych krajach. No i naturalnie y, zamieszczono w tej publikacji Drezno dla Niemiec na przykład, czy, czy Lidice dla protektoratu Czech i Moraw, czy Oradour dla Francji. No a w przypadku Polski jedyną miejscowością, jaka reprezentowała nasz kraj, który, w którym przecież było setki pacyfikacji, w których takich miejscowości, takich egzekucji jak w Oradour, no można liczyć naprawdę w, w bardzo dużych liczbach. Była reprezentowana jedynie przez Auschwitz i to w kontekście holokaustowym. W ogóle nie wymieniono na przykład Warszawy. Także to, ja dlatego o tym mówiłem, że to mi się wydaje, że w bardzo plakatywny sposób oddaje to ignorancję na temat cierpienia no przede wszystkim ludności etnicznie polskiej w trakcie okupacji na ziemiach polskich. My nie potrafiliśmy przez długie dziesięciolecia przede wszystkim no, odzyskać tego, tego, tego Holokaustu również dla naszej historiografii, bo przecież utrata ludności żydowskiej na terytorium Polski to połowa ofiar Holokaustu była Polakami. Tak? To jest również strata Polski, więc nie wyszliśmy z tą narracją, ona nie przebiła się. Z drugiej strony yy, zainteresowanie cierpienia, cierpieniami ludności żydowskiej wyparło zainteresowanie yy, innymi grupami etnicznymi. No jeszcze zdarza się zainteresowanie Romami i Sintami, natomiast dopiero w tej chwili powstaje, powstaje na przykład niemiecka pierwsza monografia na temat prześladowania Polaków, etnicznych Polaków. Tak? To jest to też, co, o czym wspominałem, to w cieniu Auschwitz ta książka. Także tak to wyglądało i tutaj właśnie y, duże znaczenie, wydaje mi się, ma w tej chwili podjęcie takich badań, które z jednej strony, tak jak mówię, pokazałyby polską perspektywę Holokaustu, to znaczy w tym sensie, że to są nasi obywatele i to jest część naszego cierpienia, naszego doświadczenia wojennego. Z drugiej strony trzeba, potrzeba byłoby większej ilości zarówno mikrostudiów, jak i właśnie syntez pokazujących cierpienia innych grup ludnościowych. No my nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego myślenia, ponieważ Polska powojenna, P R L i teraz trzecia R P stały się krajami etnicznie monolitycznymi, tak? Natomiast druga R P, która uczestniczyła w wojnie, która była ciemiężona przez dwóch, e, e, dwóch okupantów, była krajem bardzo multietnicznym, tak? I ta, ta perspektywa nam umknęła troszeczkę w badaniach. Przedstawienie polskiego punktu widzenia, tak jak mówię, unikalnego w Europie. To znaczy Polska jest jedynym krajem w Europie, bo tam wczoraj rozmawialiśmy o Finlandii, ale Finlandia jest krajem bardzo specyficznym. My znajdujemy się na nizinie środkowoeuropejskiej i Fin- Finlandię można było odpuścić, nas nie można było odpuścić. Było wiadomo, że będziemy się zmagali z obydwoma totalitaryzmami i wydaje mi się, że z tych zmagań wyszliśmy no, stosunkowo, przynajmniej moralnie, obronną ręką i to trzeba zaprezentować. I wreszcie to, co Państwo mówią o publikowaniu polskich źródeł, bardzo cenna inicjatywa. Ja tutaj kłóciłbym się z kolegami, czy dyskutowałbym z kolegami, którzy mówią, że to są specyficzne źródła, wymagają specyficznej, specyficznej krytyki. Oczywiście każde źródło wymaga specyficznej krytyki, ale dostęp do źródeł, do źródeł tłumaczonych na angielski, tak, czyli w uproszczonej formie, powoduje, że ten dostęp jest szerszy, że to nie tylko specjaliści, że to również niespecjaliści. Historycy na przykład, którzy sami sobie tego nie przetłumaczą, a mają okazję w innych kontekstach porównać te zeznania na przykład.